Wiesz co, cholernie samochód jest zabudowany. Fajnie, że to jest płyta potężna, aluminiowa, nie jakiś tam plasticzek, tylko to rzeczywiście tak.
Aluminium? O!
To jest fajnie zrobione. Wszystkie są śrubki. Nasi, nie wiem, olej wymieniali, ale wszystko na miejsce powkręcili.
No to Adam Kuntz wymieniał kiedyś olej.
No, Adasiu, chwalę taką robotę, się chwali, że nie ma trytek, <laughs> wszystkie śruby są na miejscu. Zawieszenie, wiesz co, na oko, no identyczne jak w mojej. Że jest z przodu jest bananik, tutaj jest ten prosty taki wahaczyk. Że śmiesznie można sobie kupić, a nie, to zwrotnicę można kupić, żeby kąt mieć inny, że są trzy rodzaje w ogóle tych zwrotnic, że są takie nominalne, są pozytywne i są ne ne negatywne, w negatywie. Zacisk dwutłoczkowy, no taki sam zacisk jak u mnie w, w tej mojej jeden trzy pięć starszej o dziesięć lat. A to jest strasznie zabudowana, tutaj jest jakaś taka szmatka, to, o Jezu, no płaska podłoga, kurde, Formuła jeden, wydech. Chłopaki, miarki nie mamy, ale to jest ponad, ponad trzy cale, to jest, to jest seryjny układ wydechowy.
Ale potężny wydech.
Kurde, jakby to był japoński samochód, to by był dwa razy węższy, a tu rura potężna. Fakt, że ona jest sklepana, że była płaska, ale to jest bazowa rura osiemdziesiąt sklepana. Tutaj tłumiki jak śmiesznie... Tłumiki czy głupoty? Żadnych czujników nie mają, więc to mogą być... Dobra, trochę ciepła za bardzo trzymają, to nie są tłumiki, to są katalizatory.